Było to przed świętem Paschy. Jezus, widząc, że nadeszła Jego godzina przejścia z tego świata do Ojca, umiłowawszy swoich na świecie, do końca ich umiłował. W czasie wieczerzy, gdy diabeł już nakłonił serce Judasza Iskarioty, syna Szymona, aby go wydać, widząc, że Ojciec dał mu wszystko w ręce oraz że od Boga wyszedł i do Boga idzie, wstał od wieczerzy i złożył szaty, a wziąwszy prześcieradło, nim się przepasał. Potem nalał wody do miednicy i zaczął umywać uczniom nogi i ocierać prześcieradłem, którym był przepasany. Podszedł więc do Szymona Piotra, a on rzekł do niego: Panie, Ty chcesz mi nogi umyć? Jezus mu odpowiedział: Tego, co ja czynię, ty teraz nie rozumiesz, ale później to będziesz wiedział. Rzekł do niego Piotr: Nie, nigdy mi nie będziesz nóg umywał. Odpowiedział mu Jezus: Jeśli cię nie umyję, nie będziesz miał udziału ze mną. Rzekł do niego Szymon Piotr: Panie, nie tylko nogi moje, ale i ręce i głowę. Powiedział do niego Jezus: Wykąpany potrzebuje tylko nogi sobie umyć, bo cały jest czysty. I wy jesteście czyści, ale nie wszyscy. Wiedział bowiem, kto go wyda. Dlatego powiedział: Nie wszyscy jesteście czyści. A kiedy im umył nogi, przywdział szaty i gdy znów zajął miejsce przy stole, rzekł do nich: Czy rozumiecie, co wam uczyniłem? Wy mnie nazywacie nauczycielem i panem i dobrze mówicie, bo nim jestem. Jeżeli więc ja, Pan i nauczyciel, umyłem wam nogi, to i wyście powinni sobie nawzajem umywać nogi. Dałem wam bowiem przykład, abyście i wy tak czynili, jak ja wam uczyniłem. Wielki Czwartek. Dzień, kiedy Jezus ustanowił sakramenty Eucharystii i kapłaństwa. Co dla nas znaczy Eucharystia? Jak często przyjmujemy Komunię Świętą? Jak się staramy często przyjmować Komunię Świętą? Czy uświadamiamy sobie, co znaczy Komunia Święta? Bóg. Spójrzmy na świat dookoła nas. Spójrzmy na ten świat, który w życiu widzieliśmy, na piękno przyrody, na wielkość tego świata. A to jest tylko część. A cały wszechświat, którego człowiek nie może objąć, pojąć i dotrzeć, gdzie początek, gdzie koniec, cały wszechświat. Ta wielkość Pana Boga, mądrość Pana Boga, piękno Pana Boga, On jest większy, piękniejszy, mądrzejszy niż to, co my widzimy. I ten Bóg zamyka się w małym kawałku chleba, żeby przyjść do nas, żeby być w nas. Tak nas kocha. Tak nas kocha. Czy uświadamiamy sobie, kiedy przyjmujemy Komunię Świętą, kiedy mamy możliwość, czy może łatwo nie rezygnujemy z tego, że a przyjmę kiedyś tam, a raz w roku przyjmę, a raz w miesiącu przyjmę.
Czy staramy się, żeby jak najczęściej karmić się tym świętym pokarmem? Ale też dzisiejsza Ewangelia świętego Jana pokazuje nam coś bardzo ważnego. Tam, gdzie Mateusz, Marek, Łukasz mówią nam o tym, jak to wyglądało, że Jezus wziął chleb, połamał, rozdał. Jan mówi coś innego. Pokazuje, że Jezus umył nogi apostołom. Ten znak umycia nóg możemy wyjaśniać go, co to znaczyło wtedy, że to było uniżenie, że to było zajęcie, którym zajmowali się słudzy, niewolnicy. Dlatego Piotr się sprzeciwia, nie chce, żeby Jezus umył, ale to jest znak ponadczasowy, tak jak chleb jest znakiem ponadczasowym, tak i umycie nóg jest znakiem ponadczasowym. Kto dziś myje nogi komuś? Rodzice małym dzieciom, dzieci starym rodzicom. Ale czy mąż żonie umie umyć nogi? Spróbujcie. Weźcie dziś miskę, umyjcie nogi mąż żonie, żona mężowi. Zdrowi, silni, młodzi, umyjcie nogi. Zobaczcie, co to znaczy. Oczywiście, że to jest znak służby. Po Komunii Świętej, kiedy wychodzimy z kościoła, my powinniśmy myśleć, jak ja teraz odpowiem Panu Bogu na to, że On do mnie przyszedł. Że On dał mi taki wielki dar. Jezus mi mówi, służbą. Jak ja odpowiem, jak ja teraz posłużę komuś i pójść posłużyć, usłużyć człowiekowi, który tego potrzebuje, który tego oczekuje. Jaką mam możliwość posłużyć? Spotykam człowieka, mogę mu jakoś posłużyć. Tutaj wyobraźnia, wyobraźnia miłosierdzia, jak mówi Jan Paweł II. Jak mogę posłużyć drugiemu człowiekowi? Po każdej komunii świętej, po każdej mszy świętej, po każdej Eucharystii powinienem odpowiedzieć służbą. Tak jak Jezus nam posłużył. Powinienem oddać życie, być dobrym jak chleb. Jak mówił brat Albert, być dobrym jak chleb, żeby każdy, kto do mnie przyjdzie, mógł sobie ułamać kawałek i wziąć, nakarmić się. Być dobrym jak chleb. I ja powinienem tak odpowiadać. Oczywiście, że powinienem podziękować po mszy świętej na kolanach Panu Bogu za Komunię Świętą. Oczywiście, że powinienem adorować Pana Jezusa jak można najwięcej, najdłużej. Ale też później, kiedy już wychodzę z kościoła, mam uwielbiać Pana Boga służbą, umyciem nóg, służeniem, być sługą dla drugiego człowieka. Świadomie, jako dziękczynienie po Komunii Świętej, idę posłużyć drugiemu człowiekowi. Spróbujmy tak dzisiaj, spróbujmy tak zawsze. Spróbujmy tak sobie uświadomić i taką praktykę mieć, że po Komunii Świętej idę służyć. Dziś też ustanowienie, dzień, kiedy Jezus ustanowił kapłaństwo. Pragnę w tym dniu podziękować Panu Bogu za dar mojego kapłaństwa. Pragnę podziękować Wam za Wasze modlitwy i Waszą życzliwość. Wiele tej życzliwości doświadczam. I to, że są ludzie, którzy nawet i tutaj słuchają rozważań, że Można tak po ludzku powiedzieć, że czuję się potrzebny. Czuję się potrzebny, że widzę, że mogę komuś posłużyć tak, jak służy kapłan, Słowem Bożym i sakramentami, swoją posługą kapłańską. Dziękuję Wam za to. Przepraszam. Wielki Czwartek to jest też dzień, kiedy powinienem przeprosić za to, że nie jestem takim kapłanem, jak być powinienem. Chociaż można powiedzieć nie najładniej, że kilogramy Komunii Świętej zjadam, ale jestem po prostu słabym człowiekiem i nie jestem takim, jak być powinien. Przepraszam za to, że nie byłem dla was kapłanem takim, jak być powinienem. Wybaczcie i módlcie się za mnie, żebym był dobrym, świętym kapłanem. Nasze siostry w naszej parafii, to już nawet nie pierwszy raz robią coś takiego, że proszą parafian, żeby zapisywali się, kto podejmuje się takiego zadania, bierze takie postanowienie, że od Wielkiego Czwartku do zesłania Ducha Świętego będzie się modlił Ojcze Nasz i Raduj się Maryja za mnie, za księdza Pawła, za swoich kapłanów. Ta modlitwa mnie trzyma, ta modlitwa mnie niesie. Jeśli jestem kapłanem, jeśli jakieś dobro wynika z mojego kapłaństwa, to tylko dzięki waszej modlitwie. Może ktoś się jeszcze dołączy. Jestem chciwy na waszą modlitwę. Proszę was o waszą modlitwę. Módlcie się za mnie, bo tylko dzięki waszej modlitwie mogę służyć. Módlcie się za swoich kapłanów, za kapłanów, których znacie. Módlcie się. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie, z Panem Bogiem.